Cześć, mam na imię Maciej i witam na kanale Lagom Instalacje. Ponieważ jest to mój pierwszy podcast, no nie będzie mi łatwo chyba tutaj sklecić coś do kupy, ale spróbuję. Na początku mojej kariery tutaj słowo lagom, czy też filozofia nie była mi w ogóle znana. Znaczy spotkałem się z nią, budziła uśmiech na mojej twarzy, ale to wynikało z niezrozumienia. Znaczy nie rozumiałem, dlaczego kabelek jest położony tak, a nie inaczej i z perspektywy czasu po prostu musiałem się do tego przyzwyczaić, a później zrozumiałem, co za tym idzie. Zatem na polski, jakby teraz tak sobie myślę, przetłumaczyć, to co za dużo, to niezdrowo. I będę się starał, a właściwie jestem pewny, udowodnię Wam, jak dużo przesady aktualnie panuje na polskim rynku. Nie tylko instalacyjnym, ale także jakimś innym. Pewnie dopasujecie sobie to gdzieś tam, gdzie będziecie chcieli. Dlaczego w ogóle powstaje ten podcast? A w przyszłości wideoblog. Zostałem zachęcony do tego przez klientów, zostałem zachęcony do tego przez moich dostawców, przez rodzinę, znajomych, a takim zapalnikiem była ostatnia wizyta i spotkanie z moimi znajomymi. Na polskim rynku jest bardzo dużo usługi, jest bardzo dużo firm wykonujących usługi. One powstały jak grzyby po deszczu. Problem polega na tym, że nie do końca to wszystko jest uczciwe. Znaczy firmy, które oferują swoje usługi, na pierwszym planie mają swój zysk. Klient jest tylko dodatkiem do tego zysku, niestety. Jeżeli ktoś zgłosi się do, nie wiem, do firmy elektrycznej, bo potrzebuje fachowca i powie dla przykładu, chcę rozłożyć instalację elektryczną albo wykonać instalację elektryczną w moim nowym domu, i chciałbym, żeby to wyglądało tak, tak i tak, firmy po prostu przyjdą i położą te kabelki, znaczy położą, wykonają to tak, jak sobie ten człowiek tam widzi w tej swojej głowie. I powiedzmy sobie szczerze, ludzie nie szukają, nie wiem, firm kładących kabli, tylko ludzie szukają firm elektrycznych, od których oczekują pomocy, znaczy doradztwa i tak naprawdę wskazania rozwiązania, które będzie dla nich najbardziej korzystne, nie ze względów też użytecznych, ale też finansowych. Ten kanał powstaje też z myślą o młodych absolwentach szkół technicznych. Zawsze i wszystko, o czym będę tu wspominał, bierze się tylko i wyłącznie z mojego doświadczenia. Zatem trafiali do mnie ludzie, którzy, nie wiem, młodzi to jest zmora naszych czasów, wymienili koło w samochodzie i uważali, że są mechanikami samochodowymi. No niestety tak to nie działa i życie bardzo szybko to weryfikuje. Postaram się Wam pokazać, jak podejść do tematu nowego dla Was, czyli trafiam na budowę, mam do rozwiązania problem, ale nie do końca wiem, jak to ugryźć. No, dam Wam szereg tak naprawdę podpowiedzi, które nawet kiedy będzie coś nowego, pozwolą Wam robić malutkie kroczki do przodu i rozwiązać powstały problem. Nie możecie bać się pytać, bo jak mawia porzekadło bardzo mądre, kto pyta, jest głupi 5 minut, kto nie pyta, całe życie. Tylko obawiam się i często są dla mnie, trafiają do mnie pytania, które no niestety uważam jako głupie. Ktoś mówi, że nie ma głupich pytań. No czasami są niestety, bo jeżeli trafia do mnie uczeń, absolwent technikum, nie wiem, po technikum elektrycznym, energetycznym, czy tam po automatyce i on nie potrafi rozróżnić, nie wiem, dostaje na stół styk pomocniczy, czy też wyłącznik różnicowo-prądowy i on nie bardzo wie, jak to ugryźć, no to albo nawet nie wie, co to jest, co gorsze, no to to nie jest nic dobrego. To nie wróży nic dobrego i uważam, to jest pytanie głupie, bo ja kończąc szkołę powinienem to umieć. Kolejna zmora naszych czasów to jest internet. Polega to na tym, że kiedy człowiek dostanie coś nowego i szuka wiedzy na ten temat, nie sięga do swojej wiedzy ze szkoły, nie sięga do notatek, nie sięga do książek, sięga do internetu, bo szybciej, bo łatwiej. Ludzie chcą odpowiedzi już i teraz. No problem polega na tym, że internet przesycony jest kiepskimi informacjami i no niesprawdzonymi w ogóle.
Wspomniałem o głupich pytaniach. To nie jest tak, że ja nie udzielę Wam odpowiedzi na to pytanie, bo oczywiście udzielę. Natomiast postaram się Was zmusić do trochę do myślenia i do próby szukania odpowiedzi samemu. Znaczy w mojej szkole spotkałem nauczyciela, który był przeciwny, nie wiem, naukom uczenia się czegoś tam na pamięć z książek, raczej preferował trochę inne rozwiązanie. Znaczy ja nauczę was, gdzie szukać odpowiedzi. I to uważam jest dobre, bo nikt z nas tak naprawdę nie będzie w stanie zapamiętać wszystkiego. Oczywiście podstawy w głowie musi mieć, ale musi też potrafić znaleźć odpowiedź w konkretnym miejscu. Błąd, który robicie, wynika stąd, że szukacie odpowiedzi natychmiast. On pojawia się z tego powodu, że wy szukając odpowiedzi, szukacie nie w książkach, które mieliście w szkole, nie z wiedzy, z którą zdobyliście na lekcji, tylko z internetu. I wchodząc na internet, wchodząc na YouTube czy inne jakieś tam platformy, dostajecie odpowiedź wprost. Tylko problem polega na tym, że wy przyzwyczajacie się do tego, jak wygląda to urządzenie. Czyli ja dając wam jakiś tam model styku pomocniczego, którego nie rozpoznajecie, nie jesteście w stanie połączyć sobie faktów. Ok, skoro jest to zbudowane tak i tak i tak, to musi być to. A to, że wygląda inaczej, ok, każdy producent robi sobie to po swojemu. Natomiast zasada działania i sposób i miejsce, w którym się to wykorzystuje, będzie zawsze taka sama. Dlatego chciałbym Wam pokazać i postaram się Wam tak naprawdę pokazać, jak szukać rozwiązania i jak rozpoznać urządzenia po tym, jak one są zbudowane, a nie po tym, jak wyglądają. Ponieważ ten pierwszy, trochę chaotyczny odcinek troszkę się przedłuża, chciałbym teraz podsumować to wszystko, co powiedziałem i podkreślić jeszcze raz, do kogo kieruję ten kanał. Zatem kanał kieruję przede wszystkim do młodych ludzi, którzy nie do końca pewni są swojej wiedzy, którzy nie do końca wiedzą, jak sobie z tym wszystkim poradzić. Znaczy trafiają na budowę, oczekuje się od nich konkretnych rzeczy, ale to wszystko jest dla nich nowe. Pokażę Wam, że to nie jest nic trudnego. Kieruję też ten kanał do firm instalatorskich z prośbą o trochę więcej uczciwości, o to, abyście to Wy sprawili, że ludzie będą chcieli zatrudniać fachowców, bo będą wiedzieli, że uzyskają od nich odpowiedź, radę, pomoc, a nie tylko będą was traktowali jako coś, co będzie generowało dodatkowe koszty, ponieważ w tej sytuacji zawsze znajdą pana Henka, Kaska, który zrobi im to taniej.
I kanał kieruję też do inwestorów. Chcę Wam pokazać, że czasem to niestety, ale Wy generujecie problem, a niestety nikt, kto powinien Wam pomóc, nie wskaże odpowiedzi. Chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób należy myśleć o swoim projekcie, wskazać, co jest ważne, co nie. Chciałbym Wam pokazać, że lagom, czyli co za dużo to niezdrowo, faktycznie ma sens. I to przełoży się nie tylko na przyszłe użytkowanie Waszych budynków, ale przełoży się również finansowo na koszt instalacji i rozwiązania. Dziękując Wam za to pierwsze 10 minut wspólnie spędzone, chciałbym zachęcić Was do kierowania pytań do mnie, do tego, co chcielibyście się dowiedzieć. A może coś wiecie i chcecie się podzielić tą wiedzą ze mną. Ja bardzo chętnie to przyjmę. Może gdzieś wprowadzam Was w błąd i macie, nie wiem, macie na to bardzo dobre przykłady, gdzie to, co ja twierdzę, nie do końca jest prawdą. Super, też się o tym dowiem i też chętnie dowiem się czegoś nowego. Zatem mam nadzieję, że ten kanał będzie z pożytkiem dla nas wszystkich. Ja dowiem się coś od Was, a Wy dowiecie się coś ode mnie. I jeszcze raz zapraszam do subskrybowania i do odsłuchania następnego odcinka, który będzie już wkrótce.